Cześć Wam, witam Was na swoim kolejnym filmie w ten mroźny jesienny poranek. Dobrze, że słoneczko ma wyjść za jakiś czas, to może jakoś uda mi się połapać, bo znowu nie mam rękawiczek. Zapomniałem. <laughs> Ale cóż, dzisiaj znowu z castem, który poniekąd stał się moją główną wędką. Stało się tak dlatego, że w tamtym tygodniu byłem nad rzeką i chciałem nagrać dla Was jakiś materiał z, jak, z tego, jak łowię na twistery. Ale dosyć, że cały dzień nic nie złapałem. Miałem jeden atak na przynętę. To jeszcze dosłownie na sam koniec tej mojej katorgi stało się coś strasznego. Ale sami musicie to zobaczyć. No połamała się. Wędka, która miała od dziesięciu do czterdziestu gram wyrzutu, połamała się przy wyrzucie twistera, który miał dwadzieścia dwa gramy plus główka jigowa dziesięciogramowa. Także trzydzieści dwa gramy i wędka połamana. Próbowałem analizować, jak to się wydarzyło. Może gdzieś na zaczepie ją wcześniej podłamałem, czy coś, czy naruszyłem. No ale pff, no nie, nic tam nie znalazłem. Wyszło mi, że sama z siebie pękła. Niestety nie mam już, nie miałem już gwarancji. Także wędka poszła do śmietnika. No nic, ale nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Wędka dała mi naprawdę dużo bardzo ładnych ryb. No ale mówię, nie będę smucił <laughs> od samego początku. Zaczynamy zabawę. Dzisiaj przejdę się najpierw street fishingiem. Spróbuję połapać jeszcze z płytkiej wody. Może jakiś tam ostatni szczupaczek się ostał i spróbuję go wyciągnąć. A później przejdę się już na takie głębsze wody. Jeszcze na nich w sumie nie łowiłem, na tej części rzeki. Mam do niej kawałek. No ale przejdę się spacerek i tam spróbuję z głębszej wody. Także zaczynamy zabawę. Zostańcie ze mną. Zaczynam od takiego dziewiętnastocentymetrowego shadtiza.
Na grubo. Ale wziąłem też przynęty mniejsze trochę. Wziąłem jakieś obrotówki po dwadzieścia parę gram, dwa woblery, jakieś blaszki. Wędkę mam niby od trzydziestu gram wyrzutu, ale wziąłem na wszelkie ale. Jak już gumy by nie, nie skutkowały, to może jakąś blachą pod nie postukam. No i coś się nie zapowiada, żeby te szczupaki jeszcze na płytkiej wodzie siedziały. No, w ciepłe miesiące cały czas tutaj są. Można się obłowić fajnie, fajnie się pobawić. A teraz widzę, że na jesień już pouciekały z tych płycizn. Przejdę do końca z jedną przynętą, tylko z foksem będę szedł cały czas. I wtedy odbiję, pójdę szukać tych głębin. Bo tutaj musiałby być chyba naprawdę już zbłąkany szczupaczek. Ale do końca jeszcze dojdę. No i na street fishingu się nie udało. Przeszedłem go dosyć szybko, dużo szybciej jak zwykle, ponieważ mam kawałek do tej miejscówki głębszej. Mam nadzieję, że tam będzie głębiej. Sprawdzałem na Google. To podobno ma być. Tylko czeka mnie troszkę marszu, spacerek. Ale to nic. Jeżeli mam nadzieję, że coś tam się wydarzy. Kurczę, ostatnio słabo, no nie wiem. Czy już wypłynęły z tej płytkiej wody, poszły na głębszą i o to chodzi, czy to ciśnienie, albo może wszystko naraz. No nic. A tutaj widzę jakąś miejscóweczkę. Jeszcze to nie jest ta głęboka woda. Ten odcinek jest dużo dalej. Ale skoro jest tutaj jaka miejscóweczka, to grzechem byłoby nie rzucić chociaż ze dwa trzy razy. Nie? A nuż widelec. Prąd silny. Kurczę.
Siedzi. Siedzi, siedzi, siedzi jakiś. Ale walczy. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie, no fajny. No. Po drodze tutaj mi strzelił z tych krzaczków. Dobra, czekaj, już cię odpinam. Ale fajnie się zaczepiłeś za rożek. Dobra. Odpinamy cię. Maty tylko wyjmę. Fajny, tłuściutki. Dobra, odpinamy go i zaraz wam go zaprezentuję. O, osiemdziesiąt cztery centymetry. Już fajniutki, grubiutki. Jesienny szczupaczek. Nie wiem czy... Chyba dobrze widać. O, taki grubasek. Taki. I teraz do wody go puszczę. O, obkręcił się i rura. No i fajnie, woda otwarta. Street fishing nic nie dał, ale przeszedłem się już kawałek dalej. I osiemdziesiąt cztery centymetry. O, tutaj spod takich, spod tego drzewa tak wyskoczył. Tam na samym końcu. No i fajnie. Jeszcze nie jestem na tej miejscówce, gdzie niby jest tak głęboko. Ale po drodze tak zobaczyłem sobie dwie fajne miejscówki i mówię, a co mi szkodzi? Trzeba rzucić ze dwa, trzy razy. I w punkt. Dobra, idę dalej. Albo nie wiem, może jeszcze zaraz tu rzucę, a nóż widelec może gdzieś drugi stoi. <laughs> Dobra, zapraszam do dalszego oglądania. Chyba jakiś obóz znalazłem.
Tak to nie chodzę po takich miejscówkach, po tych miejscówkach. Ich nie znałem. Ale widzę, warto się tu przyjrzeć temu wszystkiemu. Coś tu jest. To chyba raczej za płytko. Ale co tam? Spróbujemy tu. Teraz żółta obrotówka. No już nie mam pomysłu. Jestem na tej głębszej troszkę wodzie. I dupa. Nic się nie dzieje więcej.
Prąd duży dosyć jest. Siedzi. Ale okoń czy szczupak? Szczupak. Na obrotówkę. Pistolecik. O. Taki maluszek. Ale siedzi przynajmniej drugi. Dobra, cię odepnę. Taki brzdąc, ale już drugi dzisiaj. Jeden był osiemdziesiąt cztery, ten ma <laughs> no bardzo mało. Ile to może być? trzydzieści pięć, czterdzieści. Poszedł. No i fajno. Drugi się trafił. Mały sznurówek, ale zawsze coś. Zawsze jakaś zabawa. Na obrotówkę, bo na te wielkie gumy nic mi nie chciało brać. Idę już w drodze powrotnej jestem. Jeżeli zdążę przed, przed tym, jak słońce zajdzie, to spróbuję jeszcze na street fishingu z obrotówkami. Tutaj idę z żółtą. A mówię, jak się wyrobię, to na street fishingu wezmę sobie niebieską. Już kiedyś dała mi ryb tam w tym szczupaka dziewięćdziesiąt cztery, ale to chyba już widzieliście na filmie. Jestem już na tych miejscówkach, co tego pierwszego szczupaka wyciągnąłem. Kurde, ale było to. No, zbliżam się do tego street fishingu znowu. Ale nie wiem, czy zdążę tam jeszcze coś nagrać, czy nie, bo już zaraz zacznie słońce zachodzić. A ja nie mam lampy, nie mam nawet czołówki, bo mi się rozwaliła. Muszę kupić sobie czołówkę, chociaż... No bo tak to będzie za ciemno, żeby coś nagrać. Ale ile mi się uda, to skręcę.
Jeszcze tutaj porzucam chwilę. Znaczy chwilę, parę rzutów zrobię i spadam. Ale dziwne, idę z tą obrotówką, a nawet oko-, okoń żaden mi się nie trafił. Jeden pistolet, ale okonia żadnego brak. <laughs> Z castem do stu gramów na okonie. <laughs> No ale cóż, duże przynęty mi jakoś dzisiaj nie za bardzo. Znaczy Fox był. Fox tylko mi dał rybę, ale potem już. Ech. Dobra, moi kochani, jestem już z powrotem na tym street fishingu. Założyłem tą niebieską obrotówkę, która kiedyś mi się tu fajnie sprawdziła. No i czas iść w stronę już stacji kolejowej i jechać do domu. Dużo czasu i tak mi nie zostało, bo zaraz będzie ciemno. Myślę, że jeszcze z pół godzinki, czterdzieści minut i nie będę miał już jak nagrywać. Ale przez czterdzieści minut może się jeszcze dużo wydarzyć. <laughs> Oby. <laughs> Tak sobie wmawiam. Nie wiem, czy to... O, ale szczupak siedzi. Spiął się. Kurde, nie wiem. Ja cię kręcę. Ale wielki był. Naprawdę.
Tylko nie byłem pewien, myślałem, że to zaczep, bo w ogóle zero drgań, zero niczego. Tylko wędka napięta. Jak się szczaiłem, to już było za późno. Oj, oj, oj. Och, no to był zaczep <laughs> na pewno. Siedzi. Siedzi. Nieduży, ale... Chodź, no to... Może jeszcze... Oj, spiął się. No i może lepiej, że się spiął, bo to był mały kajt.
No i co, krótkie podsumowanie z pociągu. Z pociągu, bo na dworzu już ciemnica. Tutaj <laughs> przynajmniej światło się świeci. Także trzy szczupaki, jeden osiemdziesiąt cztery, dwa małe pistolety. No ten trzeci mi się spiął, ale liczę jako złapany, bo już podczas wyciąg- wyciągania go się odpiął. Nawet w sumie lepiej. I co, jeszcze jedna sytuacja była. Nie wiem, czy to była ryba, czy nie. W ogóle nie było żadnych drgań na wędce. Zaciąłem i tak jakby murowała, siedziała przy dnie i się nie ruszała. A za chwilę coś tam chlapnęło i puściło. Także no nie wiem, czy to była ryba, czy to był zaczep, może jakiś kij. No ale no nie wiem, muszę zobaczyć, czy, czy się nagrało dobrze to, jak, jak ona chlapie, nie? Może tam akurat będzie widać trochę tą rybę albo tego kija, nie wiem. No cóż, wyniki takie sobie, miejmy nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. Byłem na płytkiej wodzie, byłem na głębokiej wodzie i słabo. Nie wiem, gdzie się pochowały te szczupaki. Dobra, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli wam się podobało. Trzymajcie się, pozdrawiam. Elo.